Dzień dobry.
Dzień dobry, hello! Witamy Was wszystkich razem z Szymonem, hodowcą.
Witam serdecznie.
Kogóż to? Szymon, kto nam towarzyszy?
O, towarzyszy nam tutaj Mojka i Kiwi.
Och, kto to tutaj?
To są pieski z mojej hodowli, są to pieski rasy Papillon, czyli spaniel kontynentalny miniaturowy.
Rasy? Mhm. Mhm.
Są z mojej hodowli, czyli z hodowli Laurettisza.
Ileż takich piesków macie w tym domu wesołym, radosnym i głośnym w tym momencie?
W głośnym domu jest teraz 13 psów plus szczenięta, więc jest troszkę piesków razem z nami.
Dzieje się. No to super. Z tego, co zauważyliśmy, rasa robi się coraz bardziej popularna. Zgadza się? Czy...
Zdecydowanie jest to rasa zyskująca na popularności. Coraz bardziej popularna i coraz bardziej poszukiwana. Są to pieski dziewiątej grupy, psy ozdobne i do towarzystwa. Bardzo inteligentna rasa, bardzo fajnie psy pracujące z człowiekiem, bardzo, bardzo, jak widać, przyjaźnie nastawione.
I właśnie, to zauważyliśmy od razu. Mieliśmy przyjemność już parę razy z Tobą i z Twoimi pupilami się spotkać. I zawsze nas tak witają radośnie i zawsze jest tak wesoło. A jakich jeszcze kilka cech tej rasy jest, które ją wyróżniają na tle innych ras? Co Ciebie urzekło i Twoją żonę w tej rasie?
Papillon to na pewno bardzo inteligentny pies. Jest to pies, który pod względem inteligencji zajmuje 7. miejsce spośród wszystkich ras.
Super.
Są to psy, które bardzo szybko się uczą, bardzo, bardzo lubią pracować z człowiekiem. Tu nie potrzebujemy jakoś specjalnie dużo poświęcać czasu na szkolenie psiaków, bo one chcą się uczyć błyskawicznie w lot.
Chwytają wszystko w mig. No i superowo.
W lot.
Czy to są pieski, które się nadają do mieszkania?
Jak najbardziej. Są to psy, które adaptują się do niemalże każdych warunkach. Mam jedno szczeniątko z mojej hodowli, które większość czasu spędza na jachcie, więc jest wilkiem morskim, można powiedzieć.
Wow. No proszę bardzo.
Więc mieszkają w domach, w blokach, w mieszkankach i wszędzie czują się dobrze, byle z człowiekiem.
I wszędzie czują się dobrze. Superowo. A jeśli chodzi o pielęgnację, no bo ja muszę trochę jakieś pytanie, wiesz, ze swojej bajki, ze swojego ogródka zadać, tak.
Więc... Branżowe pytanie, oczywiście. Tutaj o tyle fajnie jest temat pielęgnacji, że są to psy, które nie posiadają podszerstka, więc nie ma aż takiego problemu z z kołtunieniem, z pielęgnacją. Tutaj jest kwestia tego, żeby przynajmniej raz w tygodniu porządnie przeczesać takiego pieska, dokładnie od skóry, szczególnie. Chodź tu, Mojku, będziesz...
Tam, gdzie robią się problemy, prawda?
Tak, czyli za uszami, pod paszkami, koło ogona, portki, więc tutaj wszystkie te miejsca należy szczególnie bacznie przejrzeć i przeczesać.
Znamy to też, jeśli chodzi o... Tak. I dupeczka. Dokładnie wyczesać, prawda? Dokładnie.
Tak jest.
A jeśli chodzi o kąpiele, suszenie, modelowania, jak Wam to wychodzi? Bo już przy takiej gromadce to podejrzewam, że macie co robić.
Mamy co robić, ale będąc posiadaczem jednego papilona, pupila domowego, tej pracy naprawdę nie ma tak dużo. Są to psy, które tak naprawdę się nie brudzą. Nie mamy też problemu z zapachem mokrego psa, więc jeżeli nie przeszkadza nam to, że nam troszkę papilon przyszarzał, to możemy go naprawdę tak.
To może sobie hasać. Tak, dokładnie. Tym bardziej, że wiemy, że macie ogródek i wasza cała zgraja poleciała za nami na wspólny spacer do ogródka i szaleli, kopali sobie w grządeczkach i jak widać pieski wyglądają ok i wskakują na kanapę i żadne błotko nam nie jest groźne.
Dokładnie. <laughs> Tak jest.
Tak.
Tutaj z czystością nie ma takiego problemu, więc mokry papilon oczywiście może się pobrudzić, ale gdy pozwolimy psu wyschnąć na spacerze, cały brud schodzi z okrywy, więc
Więc pielęgnacyjnie nie ma tragedii.
nie ma tragedii.
A jak jeśli chodzi o klientów, jak do Was do hodowli dzwonią klienci, o co pytają, czy jest duże zainteresowanie, jak tam się hodowla rozwija?
Z racji tego, że rasa staje się coraz modniejsza, zapytań jest bardzo dużo. Pytań jest znacznie więcej niż dostępnych szczeniąt, więc tutaj mamy problem tego typu, że posiadamy kolejkę na osób zainteresowanych na szczenięta.
Oby tylko takie problemy były, można powiedzieć.
<laughs> Oby tylko, oby tylko.
<laughs>
No rasa jest bardzo, bardzo przyjazna, bardzo świetna i na tyle fajna, że naprawdę ta popularność nas nie martwi.
A ileż taki szczeniak papillon może kosztować?
To jest bardzo często zadawane pytanie, ale jest to trudne pytanie. Ciężko na nie odpowiedzieć, ponieważ szczenięta przede wszystkim są wyceniane dopiero po urodzeniu, więc jest bardzo duża rozbieżność cenowa. Są szczeniątka, które kosztują około 4000 zł, a są szczeniątka, które kosztują 7000 i więcej. Więc droższe szczenięta trafiają do...
No to faktycznie. Bardziej wymagających ras?
Tak, no szczególnie do hodowców bądź też wystawców. To są psy już stricte wystawowe. Troszkę gorsze szczenięta trafiają do domów jako pupile domowe. No ale mówię, tutaj jest to bardzo fajna rasa, bardzo zdrowa rasa, nie ma tu jakiejś tam predyspozycji do zapadania na jakieś choroby, więc wdzięczny towarzysz na długie lata.
To jeśli byśmy chcieli zamówić takiego szczeniaka od Was na przykład, to ile mniej więcej czasu musielibyśmy czekać, musielibyśmy się nastawić, że musimy na takiego pupila z Waszej hodowli?
I tu jest problem, bo tego nie wie nikt, ponieważ nigdy nie wiemy, ile szczeniąt się urodzi w miocie. Jest to mała rasa, więc mioty nie są liczne, średnio około 3 szczeniaczków w miocie, więc jeżeli rodzą się 3 szczeniaczki, jest ok, ale jeżeli rodzi się na przykład jeden albo mamy puste krycie, no to wtedy niestety, ale ta kolejka mi się wydłuża. No ale trzeba tak założyć, że około pół roku należy czekać na szczeniątko.
Rozumiem. Na upragnionego psa to chyba tak czy inaczej nie jest to bardzo długo.
Tak jest. No myślę, że to jest czas taki jeszcze do przełknięcia.
Tak mi się wydaje. No to super.
Dokładnie.
To dziękuję serdecznie i wszystkiego dobrego dla wszystkich psiaków i dla Waszej rodzinki.
Dziękuję za rozmowę. Dzięki bardzo, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. <laughs>